Andrzej Psikuta. Proszę potwierdzić szpitalne badanie.
Ukryta kamera!
Proszę o potwierdzić tutaj odbiór pacjenta.
Imię i nazwisko: Andrzej Psikuta. Adres pracodawcy: Komenda Policji Targówek, ulica Chodecka 3/5, województwo mazowieckie. Zawód. Czynniki H2SO4, pozostałe czynniki, duży gar, w którym mieszał kwas. Data zgonu jutro, data stwierdzenia choroby zawodowej jutro. Poruszanie się, pacjent czołga się, wchodzenie i schodzenie po schodach, tylko jak go zepniemy. Czynności higieniczne, ubieranie się, rozbieranie się. Stawia opór przy kontakcie z mydłem i czystą bielizną. Pije tylko Volter Royal, 40% Tesco, sika wódką czystą. Unikanie kontaktu z mydłem i wodą bieżącą. Wie tylko, jak dojść do monopolowego. Brak domu, mieszka w szpitalu, dlatego go przenosimy. Oddział chemiczny do wkładzika, agonia alkoholowa, uczulenie na mydło. Uczulenie na mydło, do monopolowego i z powrotem. Umacnia personel medyczny. Nie pij, umyj się, idź do pracy. Nie polewajcie mu.
Andrzej Psikuta źle się trzyma. Trzeba tutaj został przeniesiony na specjalny oddział. Nie chce się pani podpisać, dobrze?
Lecimy.
Ale tutaj ma problemy z wydolnością. Sam nie stawia stolca. Ale jest uzależniony od alkoholu. Dobra, dawaj, dawaj. Dawaj, spadaj.
Suck my motherfucking dick, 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 dick.